Cześć! Dzisiaj opowiem Wam o szkockich tropach w sadze Harry Potter. E, jeśli uważnie czytaliście książkę, to być może zwróciliście uwagę na fakt, że Rowling bardzo dużo miejsca poświęca w swojej powieści szkockiej tradycji i kulturze. Rowling nie jest co prawda Szkotką, jednak e, posiada częściowo szkockie korzenie, gdyż jeden z jej prapradziadków ze strony matki był Szkotem i nosił nazwisko Campbell. Rowling można nazwać Szkotką z wyboru, ponieważ po zakończeniu dramatycznego pierwszego małżeństwa, kiedy wróciła z Portugalii do Wielkiej Brytanii, właśnie Szkocję, a konkretnie Edynburg, wybrała na swój nowy dom. W Edynburgu powstawały kolejne e, tomy sagi o Harrym Potterze. E, Edynburg również e, stanowił źródło inspiracji dla e, wielu miejsc opisanych e, w sadze. W Szkocji Rowling nie tylko znalazła swój nowy dom, znalazła również drugiego męża, z którym założyła szczęśliwą rodzinę. Dzisiaj posiada dom w Edynburgu, ma też w miejscowym hotelu swój apartament, w którym kończyła kolejne tomy sagi po narodzinach jej dzieci. Rowling jest też członkinią szkockiego kościoła episkopalnego. Także wydaje się, że swoje życie na stałe związała ze Szkocją. W Potterze znajdziemy wiele wskazówek świadczących o tym, że Hogwart jest położony właśnie w Szkocji. Pierwszą wskazówką jest sama nazwa stacji, z której odjeżdża pociąg do Hogwartu. King's Cross, stacja w Londynie, czy dworzec w Londynie, e, odprawia pociągi właśnie na północ kraju. Kiedy obserwujemy zmieniający się za e, oknami Hogwarckiego Ekspresu krajobraz, możemy zauważyć, że y, pojawia się tam coraz więcej gór, malowniczych jezior, pogoda staje się coraz bardziej pochmurna, klimat chłodniejszy, więc wszystko wskazuje na to, że, że pociąg zmierza właśnie do Szkocji.
Poza przyrodą i pięknym, dzikim krajobrazem Szkocji pojawia się w sadze Rowling również kilka wskazówek, które mogą pozwolić zidentyfikować dokładniej region, w którym Hogwart się mieści. Jeśli pamiętacie Więźnia Azkabanu, ale nie film, tylko książkę, to atak Syriusza Blacka, czy próba wejścia Syriusza Blacka do pokoju wspólnego Gryffindoru kończy się przestraszeniem grubej damy, która chroni się właśnie na mapie wiszącej na drugim piętrze zamku. Jest to mapa Argyllshire, jednej ze szkockich miejscowości. Również imiona i nazwiska dyrektorów Hogwartu są szkockie. McGonagall to popularne szkockie nazwisko. Zresztą sama wicedyrektorka Hogwartu manifestuje wielokrotnie swoje przywiązanie do kultury Szkocji. Lubi tartanowe ubrania, na przykład na Yule Ball, w polskiej wersji to jest bal bożonarodzeniowy, pojawia się w takiej czerwonej tartanowej szacie. Na głowie natomiast ma wieniec z ostu. Oset, jak wiadomo, jest symbolem Szkocji. Oset pojawia się nawet w tysiąc czterysta siedemdziesiątym roku na szkockiej monecie z wyobrażeniem orderu ostu, wysokiego szkockiego odznaczenia. Nazwisko Minerwy McGonagall pojawia się także na cmentarzu w Edynburgu, Greyfriars Kirkyard, na którym Rowling często bywała i z którego czerpała inspirację do swojej książki. Tam znalazła nazwiska kilku postaci, o których powiem Wam jeszcze w następnych filmikach. Również Greyfriars Kirkyard stał się inspiracją do napisania sceny odwiedzin, opisania sceny odwiedzin Harry'ego na cmentarzu w Dolinie Godryka w siódmej części. Cmentarz, o którym wspomniałam, znajduje się blisko The Elephant House, kawiarni, w której Rowling często przesiadywała, pisząc swoją powieść. Nie tylko cmentarz został sportretowany e, przez Rowling w jej sadze. E, zabytkowa Victoria Street e, w Edynburgu stała się prototypem słynnej Diagon Alley. E, w tłumaczeniu Polkowskiego jest to ulica e, Pokątna. E, gdybyśmy chcieli przetłumaczyć dosłownie tę nazwę, należałoby raczej użyć terminu przekątna. I ostatni szkocki trop, o którym dzisiaj chciałabym Wam powiedzieć. Chodzi o imię Albusa Dumbledora. Albus to po łacinie biały, więc imię to można wiązać z sędziwym wiekiem dyrektora i, i z jego długimi, białymi włosami. Ale niekoniecznie. Albany bądź Alba to dawna, średniowieczna nazwa Szkocji. Królestwa, które powstało w tysiąc osiemset, w, przepraszam, w osiemset czterdziestym roku z połączenia e, e, krain należących do Piktów i Szkotów, czyli Iryjczyków. Nie bez przyczyny u Rowling bardzo często mówi się jeszcze o krainie nazwanej Albanią. Moim zdaniem nie chodzi tu do końca o istniejące współcześnie państwo na południu Europy. Na razie to tyle. Mam nadzieję, że filmik Wam się spodobał. Jeśli tak, to zostawcie łapkę w górze i zasubskrybujcie kanał. Cześć!